Rana kombinuje w sprawie udziałów Hümeyry. Kochanka Tarka w dziewięćset dwudziestym odcinku Elif podstępem odkupi od niego udziały.
Jak to się skończy? Zobacz streszczenie dziewięćset dwudziestego odcinka Elif, w którym Tulej postanowi na dobre opuścić Stambuł.
W dziewięćset dwudziestym odcinku Elif Tulej, Derya Sen i Inci, Denis Irem Morkoç odwiedzają w rezydencji Melek, Selin Sezgin i Elif Izabela Damla Güvenilir.
To pierwsze spotkanie dziewczynek po długiej rozłące, a teraz znów będą musiały się rozstać.
Safak bezskutecznie próbuje odwieść Tulej od wyprowadzki ze Stambułu.
Przed wyjazdem Tulej przekazuje swój sklep Julide Melikoc i powierza ją i Emirhana opiece Safaka.
Alef podsłuchuje ich rozmowę i postanawia zareagować. Rana Yildiz Asy Ali podstępem odkupuje od Tarika, Murat Prostiler udziały Hümeyry, Berna Keskin.
Parla jest pochłonięta przygotowaniami do ślubu, a zrezygnowany Kerem Nevzat Ken zgadza się na wszystkie jej pomysły.
Tymczasem Masai, Nur Gurkan, dręczą koszmary związane z zaginięciem Mustafy Oguz Yakci.
Kobieta na policji dowiaduje się, że zlokalizowano miejsce, z którego dochodzi sygnał z jego telefonu.
Co będzie dalej?
Elif odcinek dziewięćset dwudziesty w czwartek, osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina czternastej w T V P jeden, sprawdź program T V.